Zostać tam, gdzie chcesz, nie tam, gdzie każą nam koszta.
Dostałem zamówienie trzydzieści trzy osiemdziesiąt, po czym wchodzę tutaj mam dwa złote. Co się stało? Ja dostałem zamówienie za trzydzieści trzy osiemdziesiąt, ale scam! Bo mi się to w głowie nie mieści, o co chodzi? Zaakceptowałem, ale ja wchodzę i mam dwa złote i zapłaciłem dwa złote. O co kurwa chodzi? Chuj kurwa chodzi, dostałem sos koperkowy, nie? No i sos koperkowy, nie? Gdzie ja muszę jechać, kurwa, znowu do, do lasu? No uspokójcie się, to, to już nie dostarczy tego teraz. No chyba, no nie dostarczy tego. Ja to tego nie, nie, nie będę tam jechał, nie? A to znowu tam jakiś teren prywatny, jakiś chuj wie gdzie. Mogę pojechać gdzieś do, do lasu na przykład. Albo gdzieś nad jezioro w sumie. To mogę gdzieś nad jezioro. Znowu w to samo miejsce. Raz byłem, drugi raz, po co trzeci raz? Wyjebane. trzydzieści trzy pięćdziesiąt dwa teraz się pokazało. Teraz mogę pojechać, nie? Chuj, no pojedziemy. Najlepsze moje zamówienie, nie? No, no, no. Jejo. Jejo. Gościu koło zgubił. Aha, taka sytuacja, że gościu zgubił koło, nie? Ja mogę dobrze jadę? A dobrze jadę. Tylko ja też takie zamówienie, ja mogę takie zamówienie dostarczać w ogóle, to powinienem odrzucić jako glovo, bo ja to chciałem odrzucić jako glovo, ale miałem dwa złote, ale mi teraz wyskoczyło, że to trzydzieści trzy złote niby zamówienie. Więc czemu ja bym miał tego nie dostarczyć, tylko że ja to, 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 to dostarczam sos koperkowy, kurwa, gdzieś w pole, a klienci nie mają, nie ma kto im żarcia wozić, nie? Ale to też w sumie, nie wiem, dostałem zamówienie, dostałem zamówienie jakby, nie? Jakby... Ktoś inny, inny glowiarz weźcie sobie zamówienia, nie? Ja to muszę dostarczyć. Ja bym je odrzucił, ale było dwa złote, ale wyskoczyło trzydzieści trzy, no to się opłaca za trzydzieści trzy złote, kurwa. Dostarczyć to w pole, nie? Dostaję zamówienie na trzydzieści trzy złote, czemu ja mam tego nie dostarczyć, nie? Jak się da. Czy ja dobrze pojechałem w ogóle? Nie, chujowo pojechałem.
Za trzysta metrów na rondzie trzeci zjazd.
Dobrze, dobrze pojechałem. Dobra.
Zjedź z ronda. Za czterysta metrów jedź dalej prosto.
Jadę dostarczyć zamówienie.
Za sześćset metrów skręć w prawo.
A ten pan nazywa się Kury, a ten kawałek to nazywa się Tyrka i właśnie...
Oh, na, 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 'cause my life won't last forever. Oh, na, na, na. I don't know who put a mirror on the wall, made you ever feel so small. I Your back. You're listening to radio is got. Life is like a game of darts. We're shooting stars. I know it's hard living with a broken heart, like a stranger in the dark. But I'm here to say now, I will never say never. Oh na na na, 'cause my life won't last forever. Oh na na na, as long as love is for free, got your own remedy. I will never say never. Oh na na na. Oh na na na. Oh na na na. Take me to church. Kindness finds a way in the darkest days. Just save your tears. I know it's hard living with a broken heart, like a stranger in the dark. But I'm here to say now, I will never say never. Oh na na na, I will never say never. Oh.
Wychodziłem, wychodziłem, chciałem się ubrudzić. Ej, deszcz pada w ogóle. Ale wieje. Mogę czapeczkę ubrać. Co tu auto mogą normalnie wjechać? E, mogą tu auto normalnie wjechać, a nie z buta iść. Ale tak, tak też chyba muszę odrzucać ogólnie takie zamówienia. Nie wiem, czy mnie zdrowa za takie coś nie wypierdolą. Ale to w sumie to, to dowożę, że to to. Mam dostawę trzydzieści trzy złote, mam jakiś punkt, to muszę to dostarczyć czy nie? No nie wiem. Mam, mam nowe wyprane buty, nie chcę ich ubrudzić. Muszę się przybiec, hop, hop, hop. Sięgnie, sięgnie. A może mogłem, mogłem, mogłem wcześniej nawet już dostarczyć, w ogóle niepotrzebnie aż tu biegłem aż tyle, nie? Już mogłem wcześniej dostarczyć. Wcześniej mogłem dostarczyć.
Jest, dostałem trzydzieści złotych. trzydzieści pięć złotych dostałem. Już mogłem wcześniej, wcześniej dostarczyć, nie? Bo już byłem w zasięgu w ogóle. Nie wiem, aż tu tyle biegłem, ale chuj. Może nawet mogłem przy opcji do, do, dostarczyć. W sumie nie sprawdziłem. A chuj tam, lekki jogging. Poranny jogging. Po poligonie szczecineckim. Dobrze mi zrobił. Tu, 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 tu. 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 Dostałem te trzy dychy w ogóle? Dostałem te trzy dychy, ale teraz jestem poza strefą, strefą tego zamówień. Muszę szybko biec, żeby być w strefie zamówień. Może dostanę z, hub, z hubowego tego. Przypomnę panu. Jestem poza strefą. Czy dostać poza strefę? Nie, czy to też jest... Jestem poza strefą teraz. Biegniemy szybko, szybko, szybko. Uff. Jestem poza strefą, zone. Na Battle Royale. Zone, zone. Muszę iść do zona. Zony, zony.
Jestem i
No ale opłacało się, trzydzieści, zależy co się opłacało, daleko trochę, nie? A, ale trzydzieści złotych zamówienie. Największe zamówienie. No więc miałem dwadzieścia osiem, a tu trzydzieści, trzydzieści, trzydzieści pięć. Sos koperkowy do lasu i chuj.